Witajcie, z tej strony Miki Lego Master 06, a dzisiaj pokażę Wam makietę, drugą już z tą samą jakby, no wiecie, z tym, no, bitwę na Endorze drugą, inną wersję, tutaj, to sobie, tu jest to sobie, to same, to i to i... Tylko niektóre rzeczy dodałem. Sorka, że tak przez chwilę cicho mówiłem, ale dobra. Ogólnie ten filmik się już chyba dzisiaj znajdzie na YouTubie, ale nie jestem pewien. Właśnie, dobra, tym razem zaczniemy od strony najwyższego porządku. Jeśli ktoś nie oglądał mojego poprzedniego filmiku, zachęcam do obejrzenia. Dobrze, tu jest ścięty pień drzewa jakiegoś grubego. Nie, może Kylo Ren go przeciął na drodze, żeby... Nie zignorujcie te odgłosy. Tutaj jest martwy zwyczajny szturmowiec, którego prawdopodobnie zabił ten właśnie. Tutaj jest szturmowiec z ciężkim opancerzeniem, który się komunikuje z kimś. Tu jest szturmowiec oficer. Dobra, może jednak tak przesunę. Tu szturmowiec oficer, żeby było lepiej widać, że ma pelerynkę. Tu jest, tak, jeżeli się nie mylę, to tak, to jest zwykły szturmowiec, który ma zakładnika. I właśnie on wykorzystał brutalną technikę, bo on chce, żeby, bo się jakby boi walczyć, w ogóle. Więc wziął jakiegoś gościa, który zemdlał i wykorzystał go jako żywą tarczę i przy okazji strzela. Tutaj jest właśnie Kylo Ren, który raz zabije tego Ewoka. Tutaj jest wybuch od granata. No, jakiegoś. Może są jakieś dwie roślinki. Tu jest jeszcze trawa, jedno drzewko i drugie drzewko. Próbowałem zrobić, że to ma być domek Ewoków, ale no, nie wszystko da się zrobić jednak. Tu jest żołnierz ruchu oporu, dziewczyna z ruchu oporu. Do nich przyjdziemy później. Tu jest chłopak jakiś z ruchu oporu, czyli żołnierz. Martwy Ewok, żywy Ewok, którego zaraz też zabije Kylo Ren, więc będzie martwy. Tu jest żywy żołnierz, który jest w podkopach. W okopach, przepraszam. No ten chłopak od transportowca z ruchu oporu. Tutaj jest żołnierz ruchu oporu, który... Sorka, że tak było przez chwilę, tak widać. Właśnie tutaj jest taki żołnierz z ruchu oporu, który ma inną broń, nie, bo na przykład zazwyczaj oni mieli taką snajperkę. Znaczy nie mieli, ale ja takim dałem. Ten ma akurat inną. Właśnie tu już mu z głowy spadł hełm, inaczej go położę. Tu jeszcze tutaj twarz Hana Solo, bo jest zamknięta i można dać, że nie żyje. I jakieś włoski od Kaja z Ninjago. Jeszcze skałka, a z tyłu taka mini kopalnia. A w niej nie widać, a już widać.
O, to jest taki... Czekajcie, bo tu nie widać. O, jest taki czerwony diament, jak widać, kula chi i dwa takie czarne groszki. Jakoś tak. Jeszcze tu jest trawa, już mówiłem. Tak, więc dobra. To by było na tyle. Komentujcie, subskrybujcie i lajkujcie i oceniajcie. Cześć.